Co należy eksportować do Portugalii?
Ja sądzę, że mamy ogromny potencjał w wielu produktach, jeśli chodzi o Portugalię. Portugalia jest takim krajem po prostu, który no, w dość dużym stopniu zależy od importu, szczególnie jeśli chodzi po prostu o produkty rolno-spożywcze. Jest jednym z takich najbardziej w świecie nawet, można powiedzieć, krajem uzależnionym po prostu od dostawców zagranicznych. Na przykład w zbożach jest prawie 90%, więc sądzę, że i to my zresztą obserwujemy już w naszym eksporcie, że co roku mamy wzrost rzędu dwucyfrowy, do 15% dochodzi, jeśli chodzi o produkty rolno-spożywcze. Więc zdecydowanie produkty rolno-spożywcze, ale też i kosmetyki. Ja uważam, że Portugalia no, ma jakby skostniałą taką strukturę zaopatrzenia w kosmetyki. Zresztą panie na to wskazują. My jako szósta potęga europejska, jeśli chodzi o kosmetyki, zdecydowanie moglibyśmy tutaj poprawić swoją obecność i my jako WPHI dość sporo robimy w tym celu. Między innymi w tym roku byliśmy na targach Expo Cosmetica, gdzie żeśmy zaprezentowali 7 firm polskich wraz z ich produktami i obserwowaliśmy, że po prostu jest dość duże zainteresowanie. Zresztą te firmy nawet załatwiły sobie już dystrybutorów swoich kosmetyków na rynku portugalskim. Natomiast nie ulega wątpliwości po prostu, że też będziemy mieli do czynienia jak gdyby z zupełnie nową fazą rozwoju gospodarki portugalskiej. Ona będzie w dużej mierze nastawiona, powiedziałbym, na zmianę dotychczasowego, to Portugalczycy mówią padrão, czy wzorca, prawda, rozwoju gospodarczego, który do tej pory był oparty, powiedziałbym, na dziedzinach, które oni nazywali po prostu na produktach, które nie są przedmiotem wymiany. W dużej mierze dotyczy to budownictwa. W kierunku jednak tworzenia, powiedziałbym, bazy wytwórczej. Zresztą Portugalczycy mają taką ambicję i to widać po prostu w programach rządowych, że chcą dojść do 20% mniej więcej udziału sektora wytwórczego w gospodarce narodowej. W tej chwili mają gdzieś w granicach 15%. Więc to siłą rzeczy po prostu spowoduje wzrost importu i maszyn, urządzeń, prawda, technologii. I tutaj też w dużej mierze my mamy duże możliwości zaopatrzenia po prostu tego rynku w tego rodzaju po prostu produkty. Więc ciągle uważamy po prostu, że w sektorze po prostu dóbr konsumpcyjnych mamy dużą rolę. To zresztą też widać po naszej strukturze naszego eksportu, gdzie dostarczamy i telewizory, i produkty gospodarstwa domowego typu pralki, lodówki, prawda, No, telewizory już osławione, które są w czołówce, na górnej pozycji naszej listy eksportowej. Także jest cała gama, powiedziałbym, produktów, które my możemy dostarczać na ten rynek, co wynika, powiedziałbym, z aktualnego jak gdyby stanu rozwoju gospodarczego, gdzie no jednak Portugalia zaopatruje się w wiele produktów po prostu za granicą.